Szczęść Boże, witajcie. Jesteśmy już w kolejnym dniu naszej pielgrzymki wielkopostnej. Coraz szybciej zbliżamy się do mety. Niedługo już wkroczymy w wielkie dni. A dzisiaj Jezus w Ewangelii Świętego Jana, którą możemy odczytać, którą usłyszymy dzisiaj w Kościele, niejako spoileruje, używając naszego języka współczesnego, to, co ma się wydarzyć. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi bardzo o tym, jak ma dokonać swego końca, jak ma nastąpić jego koniec, jak ma umrzeć. I to, co zaskakuje, gdy się czyta Ewangelię, czy dzisiejsze Świętego Jana, czy inne momenty, gdy nasz Zbawiciel mówił o swojej śmierci, zaskakuje to, że mówi zawsze o tym otwarcie. Może nie szukał nie wiadomo jak wielkiej rozgłośni, by się wszystkim chwalić, ale był na to gotowy. Był do tego przygotowany. Wiedział, wiedział, co go czeka. Jest to fascynujące, że Bóg był gotowy na to, co go czeka. Że też się po ludzku do tego przygotowywał. Czasami w nas jest tak, że my też się do czegoś przygotowujemy. Kogoś czeka operacja, lekarz po kolei tłumaczy cię, co będzie ci robił, dlaczego użyje takiej metody, dlaczego i na innej, po to, byśmy byli gotowi. Jakiś czas temu uczniowie w klasie, której uczę, mieli zapowiedziany sprawdzian. W czasie powtórzenia wiadomości otrzymali ode mnie pytania, wspólnie też udzieliliśmy należytych odpowiedzi. I byłem zaskoczony, chociaż może nie do końca, że mając to wszystko podane jak na tacy, dnia, którego mieli ten sprawdzian pisać, nagle wielka panika, wielka lę- wielki lęk, my go nie chcemy pisać, nie, przełóżmy księdza na inny dzień, prosimy o to bardzo. I sobie myślałem, kurczę, znali pytania, znali odpowiedzi, mogli się nauczyć. A jednak jest tak, że czym innym jest coś wiedzieć, a czym innym jest z tym się zmierzyć. Czym innym jest się do czegoś przygotowywać, a czym innym będzie to przeżyć. Wiemy, że Jezus nie tylko się przygotowywał do swojej śmierci, ale przeżył w sposób najpiękniejszy tę drogę, która go do niej prowadziła. Jezus był świadomy. Świadomość, co go czeka, świadomość wielkiego cierpienia, niech będzie dla każdego z nas powodem jeszcze większej miłości do Niego. Jezus nie narzekał na swój los. To nie jest tak, że radował się, że musi umrzeć, że musi cierpieć, ale nie narzekał. Dlatego my też tego dnia dzisiejszego, wielkopostnego, podejmijmy kolejne zadanie. Uczyńmy ten dzień dniem bez narzekania. Szczęść Boże, dobrego dnia.